Otylia Jędrzejczak i wszyscy wiedzą już, o kogo chodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten wywiad z konieczności będzie musiał być bardzo krótki, ponieważ tu już ogromna kolejka młodych ludzi, pływaków, którzy czekają na autografy. Pani Otylio, co dla pani jest ważne w życiu?
Wydaje mi się, że najważniejsze w życiu jest uśmiech, zadowolenie z tego, co się robi, bo tak naprawdę, jak ja to mówię, nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko takie, do których się słabo przykładamy. I, i trzeba walczyć o swoje marzenia, o swoje cele. To jest dla mnie najważniejsze. No a tutaj dzisiaj, w dzisiejszym dniu sprawia mi radość to, że tam e, młodzież wskakuje do wody, realizuje swoje marzenia, e, wyznacza sobie nowe cele i że ja dzięki swoją osobą mogę zmotywować ich do działania.
To było ostatnie dwieście metrów w moim życiu. Koniec. Tak powiedziała Otylia Jędrzejczak.
To znaczy nie do końca to było tak powiedziane, że to jest totalny koniec. Powiedziałam, że ostatnie dwieście metrów, więc nie, nie że koniec kariery.
Zostawiła sobie pani jeszcze tę furtkę.
Dokładnie, akurat byłam po tym starcie i zmęczona i zawiedziona. A szczególnie tym, że pracą, którą wykonałam, była rewelacyjna i byłam z niej bardzo zadowolona przed samym startem. Więc wydaje mi się, że tak, że co będzie dalej, to zobaczymy. Najbliższe dwa lata mi pokażą. Dzisiaj, w przyszłym roku, we wrześniu, w tym roku tak naprawdę, wyjeżdżam na kolejny kierunek studiów. Ja skończyłam A W F, skończyłam P R, teraz jadę na M B A sportowe do, do Soczi i tam będę studiowała. I skupię się na tym, żeby zadbać o sylwetkę, a zobaczymy, co będzie dalej. Dzisiaj projekt, który realizuję, jest projektem Move Team Otylia, czepki, okularki. Ja pamiętam, jak marzyłam o tym, żeby mieć okular, czepek albo okularki, albo koszulkę z nadrukiem jakiejś innej pływaczki, z którą zresztą potem rywalizowałam, bo to była Franziska van Almsick. I mam nadzieję, że w ten sposób też zmotywuję młodzież do działania.
Czyli taka skromna bizneswoman już teraz.
Bizneswoman, no, tego też trzeba się nauczyć, tak jak w sporcie. Dojrzewałam do tego, żeby zacząć osiągnąć sukcesy, dwadzieścia pięć lat treningu i tego też trzeba się nauczyć, żeby móc dobrze funkcjonować w biznesie, więc zobaczymy, a sport i biznes są bardzo sobie bliskie, bo tutaj liczy się determinacja, tutaj liczy się cierpliwość i wydaje mi się, że to jest spójne.
Czy mam rozumieć, powracam do poprzedniego pytania i odpowiedzi, że marzy się pani jeszcze kolejna olimpiada?
<laughs> Wie pan co, nie mówię tak, nie mówię nie. Nie chciałabym powiedzieć, że tak, bo nie wiem, co będzie. Nie chciałabym mówić, że nie, bo też nie wiem, co będzie. Um, w moim przypadku jest to trudne, bo jeżeli ja wystartuję i to każdy od razu powie, że jak będzie słaby start, to, to po co? E, każdy od razu chce, żebym zdobywała medale i ja swoim...
Przyzwyczailiśmy się.
Racja, przez dziesięć lat każdej imprezy przywoziłam medale. Rzeczywiście jest tak, że ja chciałabym pokazać tak to, co zrobiłam w Londynie, pokazać młodzieży, że Udział w igrzyskach, bycie w rodzinie olimpijskiej jest niezwykłym już osiągnięciem i wyróżnieniem dla każdego sportowca. I to jest coś, o co warto walczyć, warto walczyć, a...
No i da, od dawna się mówi, że udział jest najważniejszy.
Dokładnie, a medale to jest już, że tak powiem, część dodatkowa. To, co jest tak, rzeczywiście najprzyjemniejsze, ale ja jestem, wie pan co, też przekonania, że sukcesem wcale nie są tylko te medale, sukcesem jest umiejętność podnoszenia się z porażki, bo to przy porażce szybko się poddajemy i, i zaprzestajemy swoich dążenia do celu.
Ta najprzyjemniejsza. I co, Otylia Jędrzejczak podniosła się z porażki, czy podnosi się?
Podniosłam się nieraz. Podniosłam się nieraz i uważam, że to jest za sukces swojego życia i dzisiaj, dzisiaj chcę pokazać młodzieży, że warto, warto bez względu na wszystko walczyć o marzenia.
Wspaniała kariera sportowa, medale olimpijskie, w tym złoty, mistrzostwa świata, Europy, no, rekordy świata, rekordy Europy.
Rekordy świata.
No trudno to wszystko spamiętać, to oczywiście są tylko te najważniejsze sprawy. I to jeszcze chyba nie czas na wspomnienia. Z tego wnioskuję, co pani mówi, że jeszcze nie czas na wspomnienia.
Wie pan co, na pewno warto wspominać i przypominać sobie to, co zrobiliśmy, bo ja o, o tym zapominałam przez całą karierę. Ale tak, ja żyję z dnia na, znaczy ja żyję celem poszczególnym i wydaje mi się, że nigdy nie, nie, nie traktowałam siebie jak gwiazdy i to mi dawało możliwość osiągania sukcesów.
Nawet w Tańcu z Gwiazdami?
<laughs> Tak, nawet Tańcu z Gwiazdami. Rzeczywiście tam to była w ogóle inna odskocznia, to była zabawa, coś, co dało mi uśmiech i też nauczyło mnie um, trochę pracy przed kamerą, to było...
Był też, też epizod filmowy, ja już myślałem, że zostanie pani aktorką.
I, <clears throat> Znaczy ja o tym mówiłam od dziecka, że zawsze chciałabym spróbować.
Były takie marzenia?
To nie jest tak, że od razu bycie aktorką, natomiast mm, bycie czasami inną twarzą, wcielanie się w kogoś innego też jest przyjemnością, a każdy sportowiec po części musi być trochę aktorem przed startem, nie może zdradzić tego, że się stresuje.
Zatem będę pani kibicował jako aktorce również.
O no nie. Nie, wydaje mi się, że wart, to, co najważniejsze dzisiaj, to chcę mieć, czerpać uśmiech z życia i e, mieć pozytywne nastawienie. A to, co będzie, to tak naprawdę wykla- wyklaruje każdy dzień.
O której pani wstaje?
Dzisiaj.
Nie, rano tak w ogóle.
Ale w ostatnich czasach wstaję troszeczkę później, jest to godzina tam dziewiąta, dziesiąta,
Właśnie, a o której pani wstawała, kiedy były ciężkie, katorżnicze treningi?
a czwarta czterdzieści pięć.
Nie wytrzymałbym.
<laughs> Tak, ja dzisiaj też mówię, nie wiem, jak to wytrzymałam. <laughs>
I to pływanie od ściany do ściany, od ściany do ściany, w dodatku jeszcze chlor w basenie.
No tak, ale wie pan co, jest w tym, pięk- jest w tym piękna rzecz, to, że można dużo przemyśleć. Ja wszystkie egzaminy nauczyłam się w- na wszystkie egzaminy w basenie. Napisałam nie jednego harlekina w basenie, <laughs> więc naprawdę wydaje mi się, że to jest też piękne. Pomimo tego, że bywa monotonne, bo pływanie jest sportem monotonnym, ale ma w sobie coś takiego pięknego, że możemy zastanowić się nad sobą i nad tym, co chcemy w życiu zrobić.
Jeden ze swoich medali sprzedała pani.
Tak, yy, został zlicytowany na klinikę hematologii i onkologii we Wrocławiu.
W ogóle, jeśli dobrze się orientuję, zajęła się pani także działalnością charytatywną.
E, Współpracuję z wieloma fundacjami, staram się gdzieś tam pomagać na każdą e, możliwość. Oczywiście, jeżeli są jakieś prośby o jakieś fanty na licytację, też z przyjemnością to robię. Uważam, że warto pomagać drugiemu człowiekowi, nigdy nie wiadomo, co nam się może przytrafić.
To prawda. A jeszcze tak na zakończenie, bo to też zwykle kibiców interesuje, tak po cichu powiem, bo tutaj e, młodzież stoi, e, seks i sport. Pomaga, przeszkadza.
<laughs> E, Wie pan co, em, wszystkiego w życiu trzeba spróbować, jak to się mówi.
I takim erotycznym, skromnie erotycznym akcentem kończymy. Bardzo serdecznie pani dziękuję.
Dziękuję bardzo.